Są tam jeszcze jakieś łyżki, Ignaś? Ignacy pomaga mamie w pracach domowych. No dobrze, ja już tu sobie poradzę. A nie lepiej wziąć od razu dwie łyżki, Ignaś? Weź dwie łyżki. Jedna. Nie, i weź drugą jeszcze. Drugą weź. No, druga. O, żeby nie było pustych przelotów. Okej. No dobra. Czy to jest łyżka, czy widelec? To nie jest łyżka, to odłóż łyżkę. To odłóż widelec. Proszę, odłóż widelec, Ignaś. Ignaś. Odłóż widelec. Do koszyka, tam z powrotem. O tak. Tu nie? Jednak. Czysty jest, tak? No to mama poprawi. Wszystko? Mhm. Teraz talerze. O, daj to może mama weźmie jednak. O. Dziękuję.